I żeby przejść do tego elementu motywacyjnego, czyli do tego elementu, czego oczekujemy, to żeby skutecznie działać, trzeba mieć jakiś cel do tego, żeby coś zrobić. Oczywiście możemy błądzić, jak tylko nam się chce, możemy sobie chodzić po lesie i zwiedzać w wolnym czasie i to jest też fajne, to też jest przygoda, ale w sytuacji, kiedy mówimy o biznesie, o modelu biznesowym, dwa elementy są szalenie istotne. I to są dwa elementy, które w zależności od sytuacji będą stawiały nam pewnego rodzaju poprzeczki, będą stawiały nam kolejne słupki, do których możemy dojść. I tu mi się kojarzy jednoznacznie z takim bardzo starym i bardzo popularnym przykładem jedzenia słonia. Kiedy widzimy słonia i patrzymy na niego i ktoś nam powie, ty dasz radę zjeść słonia, to większość osób, no tak trochę, no kurczę, trochę duży ten słoń, tak nie za bardzo. Ale jeżeli ktoś nam przygotuje program jedzenia słonia i to się okaże, że tak długo jak będziemy żyli, będziemy sobie tego słonia po kawałku jedli, aż go w końcu zjemy. Krótko mówiąc, ustawianie sobie pewnych poprzeczek powoduje dwa elementy. Po pierwsze, osiąganie poprzeczek powoduje zadowolenie z osiągniętego celu i nie można sobie jednego celu postawić na samym końcu i całe życie kombinować, jak do niego dojść i nie być nigdy zadowolonym, bo ten cel zawsze gdzieś tam na samym końcu. Ale druga strona medalu jest taka, że nie można także stawiać sobie tylko najbliższej poprzeczki, która donikąd nie prowadzi. Czyli obydwa elementy i tego celu na końcu i tych poprzeczek po drodze, obydwa są szalenie istotne. Ja znam osoby, które lepiej radzą sobie z celami krótkoterminowymi i znam osoby, które bardzo dobrze radzą sobie na długi dystans. I można to porównać do klasy średniej, do szkoły średniej, do klasy, która kończy lub do dowolnej klasy w gimnazjum. I będziemy mieli tam osoby, które wiedzą, co chcą, wiedzą, jaki zawód chcą wykonywać, są zdeterminowane i szukają drogi, żeby to osiągnąć. Na razie jeszcze nie patrzą kategoriami być może życia, ale przynajmniej kategoriami zawodu. Czy to się w życiu może zmienić? Oczywiście, że tak. Ale to są osoby, które chcą być informatykami, prawda? I pod to układają swoje życie. To są osoby, które chcą być pielęgniarkami, albo lekarzami, albo kimkolwiek innym. Krótko mówiąc, te osoby posiadają zmysł, posiadają orientację, która prowadzi ich tymi ścieżkami w prawo, w lewo, klasa tak, klasa tak, ale wiedzą, gdzie dążą. I są osoby, które są bardziej skoncentrowane, jeszcze nie wiedzą, co chcą zrobić, ale wiedzą, jakie chcą uzyskać oceny na koniec roku.
I tutaj stawiają sobie poprzeczkę, ja nie wiem jeszcze, co ja będę w życiu robił, ale wiem, że średnią chcę mieć 4,5, prawda? Czyli mają ten cel postawiony nie życiowy, nie długoterminowy, ten teraz, tu i teraz chcą osiągnąć pewną poprzeczkę. To oznacza, że będą patrzyły na wyniki z klasówek, będą patrzyły na wyniki z prac domowych i całą resztę, dlatego że one się koncentrują na tym bliższym celu, na średniej, na koniec roku. Czy można powiedzieć, że jeden sposób jest lepszy, a drugi gorszy? Absolutnie nie. Po prostu jesteśmy różni i dlatego <clears throat> wśród osób, które mnie dzisiaj słuchają, też są różne osoby. To oznacza, że część z Państwa zdecydowanie jest gotowa wiosłować dla dużego celu 15-50 tysięcy złotych miesięcznie i będzie dotąd drążyć różne tematy, będzie dotąd szukać różnych rozwiązań, aż do tego celu dopłynie i będą osoby, które będą dużo bardziej skuteczne tymi właśnie drobnymi krokami, tymi poszczególnymi elementami, które spowodują, że jesteśmy w stanie ten cel osiągnąć. I mamy tutaj dwa parametry, które będą się przenikać, dlatego że ciężko jest rozgraniczyć tak dokładnie te dwa parametry. Pierwszy parametr to jest uzyskanie rezultatu, prawda? Czyli krótko mówiąc, ja dzisiaj chciałbym, żeby jedną osobę zarejestrować do Familo. To jest rezultat. A drugi to jest cel w postaci wykonam pracę. Ja dzisiaj pokażę przynajmniej jedną prezentację i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Też trudno jest jednoznacznie określić, która filozofia jest jednoznacznie lepsza. Ważne jest, żeby taki cel posiadać. I tu jest taka tabelka z 5 celami przykładowymi, które powinny nam przyświecać w programie NetBiz jako jakiś pomysł na stawianie sobie poprzeczki. Mamy 3 osoby, które powinniśmy zarekomendować, żeby nam matryca płaciła 100% tego, co może płacić. To oznacza, że pierwszym naszym takim celem, pierwszą naszą podstawą powinno być zarekomendowanie 3 osób. I dla osób, które są nowe, dla osób, które dołączają do projektu, to jest taka mapa drogowa, to jest taki wskaźnik. Teraz jak ta osoba już jest dłużej, pewne elementy już są zrealizowane nie tak, ale podobnie. Wiele różnych czynników będzie miało wpływ. Ale każda nowa osoba, każda osoba, która przygląda się projektowi jakiemuś, potrzebuje mieć nie tylko tą wizję na samym końcu, zobacz, ale potrzebuje mieć także te stopnie, drabinki, po których będzie mogła się wspinać i będzie wierzyła, że może je zrealizować.
I pierwszym takim stopniem to <clears throat> jest zarekomendować 3 osoby. Jakie z tego stopnia można sobie postawić inne konsekwencje? W zależności od sposobu motywacji. No można sobie postawić taką konsekwencję, chcę mieć program NetBiz i mieć go za 10%. Czyli już tutaj mamy, po jednej stronie mamy cel oparty na pracy, na rezultacie pracy, chcę zarekomendować 3 osoby, a drugi już mamy finansowy, nie chcę płacić po 100 zł miesięcznie, chcę mieć ten rabat 90%, jak te 3 osoby zarekomenduję, mam pierwszy krąg wypełniony, to mam już wtedy 10 zł miesięcznie mnie kosztuje ten cały projekt, a nie 100 zł i to jest mój pierwszy jakby cel, który sobie stawiam i to jest ta pierwsza poprzeczka. Jakiś pomysł, jakiś cel do zrealizowania, nieodległy, tutaj i teraz do zrobienia, ilu osobom trzeba pokazać plan i tak dalej, stanowi już tutaj element statystyki pewnej, o której za chwilkę będę mówił. Jeżeli to osiągamy, jeżeli ten cel już mamy jakby jako ten pierwszy szczebelek drabinki, możemy sobie powiedzieć, postawmy sobie drugi cel, zróbmy sobie z tego drabinkę, zróbmy sobie z tego układankę, gdzie będziemy mogli po tych stopniach sobie wchodzić. Jeżeli to zrobimy, to co dalej? No, dalej fajnie by było, żeby można było zrobić zakupy za 200 zł. I tutaj jest haczyk dla tych osób, które szybko policzą. To oznacza, że tak naprawdę potrzeba mieć 300 zł premii. Dlaczego? No, bo trzeba będzie mieć na to, żeby mieć ten NetBiz za 10%, to trzeba będzie tą stówkę mieć premii i żeby mieć te zakupy za 90% wartości 200 zł, to trzeba mieć następne 180 zł, czyli orientacyjnie trzeba dojść do premii około 300 zł. Ale <clears throat> tu już możemy sobie popatrzeć na tą naszą małą matrycę i sobie popatrzeć, jak różne kombinacje mogą być, żeby te 300 zł uzyskać. Ale pierwszy cel mamy osiągnięty, czyli zaprosiliśmy 3 osoby do projektu. Teraz pomagamy im, pomagamy tym osobom lub rekomendujemy kolejne, żeby osiągnąć kolejny cel. Jeżeli łatwiej nam jest rekomendować kolejne osoby, żeby osiągnąć kolejny cel, to rekomendujemy kolejne osoby. Jeśli łatwiej jest nam pomagać tym osobom, to pomagamy tym osobom. Jeśli te osoby nie potrzebują pomocy, radzą sobie dobrze bez nas, stawiamy sobie kolejny cel i go realizujemy. <clears throat> Kolejną poprzeczką, kolejnym jakby progiem, który chcielibyśmy uzyskać, to jest premia na poziomie 600 zł.
Dlaczego akurat 600 zł? Dlatego, że premia na poziomie 600 zł gwarantuje nam umiejscowienie 5 pozycji bonusowych w tych matrycach dodatkowych. To oznacza, że jeżeli mamy już 600 zł premii, to już wiemy, że uzyskamy <clears throat> wszystkie 5 pozycji bonusowych, które zaczną dla nas pracować i wszystkie pozycje bonusowe, które będą w tym momencie do naszej matrycy premiowej, do tej 2 razy 9 wpadać, będą już zasilać nasz portfel, będą zasilać nasze premie, będą wzmacniać nasze zarobki właśnie w tych matrycach premiowych. Krótko mówiąc, mamy kolejną poprzeczkę, czyli mamy drabinkę. Chcemy mieć stówkę, 3 osoby rekomendujemy. Chcemy mieć zakupy na poziomie 200 zł z 90% rabatem. Może jeszcze wrócę na chwilę do tego drugiego punktu. Powiem Państwu, dlaczego on jest taki ważny. <clears throat> Dlatego, że jest to pewna rzecz, którą można sobie długo wyobrażać, a dopiero jak się zrealizuje, ona do człowieka dociera. Jak ja dołączałem do projektu, to słyszałem o 90% rabatach, ale nie miałem jeszcze takiej grupy, która by generowała premię, która by mi umożliwiła dokonać taki zakup. I po jednej stronie przyglądałem się temu i mówię, genialna sprawa, a po drugiej stronie tego nie zasmakowałem. To jest trochę tak jak dla osoby, która nigdy nie prowadziła samochodu, opowiadać jej, jak fajnie jest prowadzić samochód. No fajnie jest prowadzić samochód, to jest wszystko fajnie, ale między wyobraźnią a faktycznym doświadczeniem danej rzeczy jest pewna przerwa. I w momencie, kiedy osoba ma tyle emonet, posiada wystarczająco emonet, żeby zrobić ten zakup i zapłacić 10%, jej świadomość jakby przestawia się na inny poziom. To jest inny poziom świadomości w ramach całego projektu. Dokonanie tego pierwszego zakupu za 10% przedstawia świadomość w ogóle funkcjonowania. Zwróćmy uwagę, że ten pierwszy zakup, czyli czesne w ramach projektu NetBiz za 10 zł, jeszcze tego nie robi, bo te 10 zł dalej jest kosztem dla tej osoby. <clears throat> Ona zmniejszyła swój koszt uczestnictwa w programie NetBiz do 10%. Natomiast zakupy za 90, z 90% rabatem to już jest zupełnie inne odczucie, to jest inne doświadczenie życiowe, to jest jakby inny poziom doświadczania tego, co Familo oferuje. To jest doświadczenie kupna paliwa czy kupna czegokolwiek innego za 10%, to jest zupełnie inna adrenalina, inny poziom, nazwijmy to szczęścia, którego ta osoba doznaje, dlatego że doświadcza czegoś, co do tej pory było dla niej pojęciem czysto teoretycznym, zupełnie obcym. Dlatego <clears throat> Ten poziom 200 zł zakupów jest wcale nie bez znaczenia, jest ważnym elementem w ramach tego projektu. W momencie, kiedy osoba postawi sobie kolejną poprzeczkę i ta kolejna poprzeczka to jest 600 zł i mamy 5 pozycji bonusowych wtedy zaczynamy w 5 matrycach bonusowych zarabiać pieniądze. W 5 matrycach bonusowych zaczynają się generować jakieś kwoty. Czy to będzie 10, czy 50, czy 100 zł, to to już są pieniądze, które wpływają na to wspólne konto, one zwiększają dochody z całego projektu i widzimy, że tam się już coś dzieje. Ten projekt zaczyna nabierać takiego większego smaku. Zaczynamy patrzeć na projekt z większej perspektywy. Do tej pory patrzyliśmy na ten projekt jak taki projekt drobny, teraz zaczynamy patrzeć na ten projekt jak taki projekt duży. W momencie, kiedy te pozycje bonusowe zaczynają generować nam premię, zaczynamy przyglądać się, że te premie jakby już same z siebie rosną. Już nasz wkład pracy w te pozycje bonusowe w zasadzie nie jest taki widoczny, a premie są. Krótko mówiąc, zaczynamy dostrzegać drugie dno całego procesu. I w momencie, kiedy osoby w naszej grupie też dostają premię, zaczynają robić zakupy, generuje się ZDP w naszych grupach, to i nasza matryca Familo zaczyna być kolejnym elementem, który przynosi nam coraz większe dochody i ten cały mechanizm zaczyna nabierać smaku, zaczyna nabierać właśnie tej szczęśliwości, którą na początku wytwarzaliśmy przez zabiegi naszego umysłu, a teraz już zaczynamy doświadczać tego wszystkiego. Krótko mówiąc, ten trzeci poziom już nam daje kolejny element doświadczania, czyli kolejny element szczęścia, nazwijmy to potocznie, że to wszystko dla nas, te mechanizmy działają. W momencie, kiedy uzyskamy pierwsze 1000 zł z premii, no te osoby, które pierwsze uzyskają, my przygotujemy dla nich jakieś dodatkowe niespodzianki, ale potem takich osób będą dziesiątki, a potem setki. Krótko mówiąc, jest to pewien próg. 1000 zł magiczne, równa kwota, 1000% 1000 zł premii, to jest już kolejny jakby poziom uzyskiwania tutaj korzyści materialnych. I mamy piąty punkt, który jest jeszcze niedookreślony w znaczeniu regulaminu, jeszcze nie mamy go jakby dokładnie opisanego, ale już wiemy, że będziemy realizować w ramach tego projektu program samochodowy, będziemy umożliwiać osobom, które będą chciały z tego programu skorzystać, uzyskanie prawa do dysponowania swoim pojazdem w ramach tego projektu. I tak jak mówię, to jest takich 5 punktów, to jest 5 poprzeczek, które powinny działać zarówno dla osób, które patrzą długoterminowo, krótko mówiąc, na samym początku, od razu zapisując się do projektu, patrzą, ok, w tym projekcie mogę mieć samochód, co mam zrobić?
To jest ta osoba, która mówi, ja chcę zostać lekarzem. To jest jej tok rozumowania. Co jest po drodze? No po drodze jest to, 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 to. Ok, wszystko po drodze to po prostu muszę zrobić, bo mi tak naprawdę na tym samochodzie zależy. To jest jedna grupa osób. Druga grupa osób to jest ta, która jest się w stanie skupiać na tych wszystkich rzeczach po drodze i robić je po kolei. Dlaczego? Dlatego, że taki charakter, taka jest ich narracja życiowa. Czy któraś z tych grup osób jest w naszej grupie zakupowej w cudzysłowie lepsza, a któraś jest gorsza? Odpowiedź jest jasna i czytelna. Nie. Obydwie grupy osób mają swój sposób funkcjonowania i obydwie w świecie rzeczywistym i w tego typu programach są skuteczne.